Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widać, klimatyzacja się kręci, klimatyzacja pracuje, ale nie pracuje ze względu, że jest gorąco w mieszkaniu, w domu, tylko pracuje, bo grzeje. Grzeje powietrze, powietrze, tak? Sprawa u mnie wygląda tak, że dnie są bardzo ciepłe, natomiast noce są zimne. A dzisiaj było -1 o 5 nad ranem i dwie noce wstecz, czy trzy, nawet do -3. Dodam tylko, że jeden z czujników na mojej pompie ciepła powietrze woda jest zamontowany na wysokości około 50 cm od ziemi. Także to takie przymrozki przygruntowe. Zaraz przejdziemy, to pokażę. Także tak to wygląda. Idziemy dalej. Tu jest pompa powietrze woda. A mówiłem o tym czujniku, także no 40 cm szukałem. I on sobie mierzy temperaturę tak jakby na zewnątrz jaką jest. Są kolejne też czujniki wyżej zamontowane, ale chodzi przygruntowo, tak. Idziemy dalej. No i jesteśmy w mojej maszynowni. I sprawa wygląda tak, że nie opłaci się już, że tak powiem, włączać tak jakby tej pompy powietrze woda, bo tak jak wspominałem, dzień jest bardzo ładnie, ciepło, aczkolwiek dom jest bardzo dobrze izolowany i tego ciepła za dużo nie przepuszcza, tak? Utrzymuje się załóżmy na poziomie w dzień 23 stopnie czy 22 stopnie w domu. Natomiast nad ranem załóżmy, czy załóżmy w łazience, to zawsze jest fajnie, jak jest ciut, ciut cieplej. A nad ranem, tak jak mówię, -3, no to jednak to zimno gdzieś tam troszeczkę jeszcze czuć jest. Zresztą to nie tylko ja o tym mówię, tylko z tego co widzę wielu kolegów na YouTube. Nawet takie zapytania, czy to się kiedyś skończy, czy będziemy grzeli do lipca. Zobaczymy. Natomiast już jak jesteśmy tutaj, kręcę film, więc zrobię podsumowanie. Co prawda to by był chyba Ósmy miesiąc pracy jej. Gdyby pracowała 9 maja, tak. Ósmy miesiąc pracy, natomiast 9 maja żadnego podsumowania nie będzie, bo ona i tak nie pracuje, i tak nie pracuje i już w tym sezonie pracować nie będzie. Natomiast o co chodzi? No chodzi mi tutaj. To jest zużycie energii elektrycznej przez 8 miesięcy. Tak jak widać. Na koszt nie ma co patrzeć, bo ja mam ustawione 65 groszy, natomiast teraz ta energia dużo więcej kosztuje. Aczkolwiek ja energię mam tak jakby własną, także nie patrzę na koszt, tylko na zużycie, dlatego że sobie to przeliczam, jakby to wychodziło, załóżmy w przyrównaniu to do ekogroszku, tak? Więc tu nawet nie ma żadnego przyrównania, bo jakby nie licząc, żeby nawet 1500 zł wyszło tutaj, no to u mnie to na ekogroszku 2600-2800 zł. Także nie ma przyrównania żadnego. Zobaczymy jeszcze tutaj, jak to dzisiaj słoneczko podarzyło. 34,9, 35 kWh. Dodam, że to jest z instalacji 6,12 w piku na dachu i falownik piątka, tak? W tym momencie podsumowanie na dzień dzisiejszy, czyli 2 maj, od stycznia instalacja wyprodukowała 1950 kWh. 1950, a tutaj 200 liczyć. Także prawie, prawie jest na zimę, tylko jeszcze trzeba te 20% nieszczęsne doliczyć, które tutaj, że tak powiem, za przytrzymywanie energii musimy oddawać. Także tak to wygląda. Dlatego dogrzewam się pompą ciepła powietrze, powietrze. Sezon na tą pompę powietrze, woda został zakończony. Teraz będziemy troszeczkę tu robić różne przemeblowania. <clears throat> Prawdopodobnie, na pewno się zmieni wymiennik. Wymiennik pójdzie testowo rurowy. O tym już mówiłem na innych filmach. Także też będą fajne, fajne parametry do poprzyglądania i tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie działać. Tu jeszcze w odniesieniu do tego zużycia energii dodam tylko, że ta pompa Czyli 7 kW pompa ciągnęła 100 metrów podłogi, plus do tego 3 grzejniki. Grzejniki odkręcone tylko ze względu zwiększenia zbładu wody przy defrostach. Tak to wygląda. Jeśli się podobało, daj łapkę, zostaw suba, będziesz na bieżąco. Zapraszam na swoje inne playlisty. Jest tam dość dużo ciekawych filmów. Wydaje mi się, że ciekawych filmów, także można popatrzeć. Będziemy też realizować inne projekty, czyli projekt upgrade'owy, projekt wymiennika rurowego. Tylko tak jak już wspominałem na wielu filmach swoich, że z racji tego, czym się zajmuję, niestety w sezonie tak jakby letnim do załóżmy lipca, do połowy lipca jestem tak jakby całkowicie wyłączony z jakichś tam projektów i tak dalej, bo muszę zająć się czymś innym, a tym, co się zajmuję, pochłania mi 24 godziny na dobę praktycznie. Także dlatego nie mam czasu. Jakieś tam filmiki będę dogrywał w międzyczasie, będę coś wrzucał, także coś zawsze ciekawego się pojawi. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć.